Buenos dias, señores y señoras. Witamy i zapraszamy do oglądania naszego vloga z Madrytu. Jaka jest pierwsza rzecz, która kojarzy Wam się z Madrytem? Oczywiście, że Real, dlatego z tej okazji zabieramy Was na mecz ATLETICO.
Ktoś by mógł powiedzieć, dziwny wybór, no ale na Bernabeu dzisiaj nic się nie dzieje, a nasz partner Superbet wysłał nas na mecz ATLETICO.
Powiedziałeś, jakbyśmy tu byli za karę, a wcale tak nie jest, bo to jest dla nas tak naprawdę pierwsza okazja, żeby zobaczyć drużynę Materazzi w akcji. Na Realu byliśmy kilka razy, więc jakaś taka fajna odskocznia, coś nowego. Plus jutro mamy jeszcze zwiedzanie Bernabeu w planie, także będzie okazja porównać sobie dwa największe stadiony w Madrycie. Chyba największe. Jest jakiś większy?
Nie wiem.
No jesteśmy! Jakimś cudem dotarliśmy pod stadion ATLETICO, czyli Metropolitano. Mówię jakimś cudem, bo nasz kierowca jeździł naprawdę po hiszpańsku, nie przestrzegał chyba żadnych <laughs> przepisów drogowych, przejeżdżał tyle od innych samochodów, najechał na 90% mijanych krawężników, no ale udało się.
Mimo że ten stadion jest naprawdę przepiękny, to nie ma czasu dłużej napawać się jego widokiem, bo musimy lecieć do środka. Czas goni, ktoś nas może podsiąść, trzeba naprawdę teraz już podkręcić tempo i iść do środka.
Wiadomo, nie jest to mecz z najbardziej wymagającym rywalem, ale mimo to panuje tu taka atmosfera piłkarskiego święta. Kibice są w pozytywnych nastrojach. Mieliśmy jedną interakcję na razie. Jeden Hiszpan powiedział, zapytał nas, skąd jesteśmy, powiedział, że ma znajomych z Polski, nawet z Katowic, więc można powiedzieć, że jego znajomi są naszymi sąsiadami, także świat jest mały. Już lubię kibiców ATLETICO. Ktoś by mógł powiedzieć, ej, wy jesteście kibicami Realu, a jesteście, bratacie się z kibicami ATLETICO. Cieszcie się życiem, ludzie, dajcie spokój. Jakiś czas temu powiedziałem chłopakom, że muszę zacząć kupować pamiątkowe szaliki z meczów, na które jeździmy. No i zamierzam się z tego wywiązać, także idę kupić sobie pamiątkowy szaliczek ATLETICO. Piękny szaliczek mam, także możemy udać się do środka. Oczywiście z naszym szczęściem taksówkarz wysadził nas po drugiej stronie stadionu, bo też nie wiedzieliśmy do końca, jak to tu wygląda. Nie mieliśmy nad tym za bardzo kontroli, ale musimy przejść dookoła cały stadion. Tutaj policja na koniach, zobaczcie. O, jeszcze jakiś osioł.
Jeszcze przed wejściem na stadion udało nam się znaleźć fanów Unionu, to wiadomo, co się teraz będzie działo. Na się. Chcę powiedzieć, że to była najszybsza kontrola bezpieczeństwa i sprawdzenie biletów, w sensie odbicie biletów w historii, jak byłem na meczu. Pamiętam, że w zeszłym roku o podobnej porze byliśmy w Manchesterze, na meczu z Feyenoordem, Manchesterze City, co nie? I tam był taki problem zeskanować bilety, a mieliśmy, wiesz, nie wydrukowane jakoś na obstranej kartce, tylko na wyświetlaczu sprawnym, normalnym, jasnym. I nie przechodziło.
Jesteśmy już na stadionie od środka. Równie okazały, ale powiem Wam szczerze, że jak przed chwilą puszczony był hymn Ligi Mistrzów na głośnikach, nie przed meczem, tylko po prostu była jakaś reklama, to poczułem tę atmosferę, bo mecze Ligi Mistrzów to jest coś całkiem innego, inny poziom, najlepsze dla mnie przeżycie piłkarskie.
Do meczu niecałe pół godziny, no a kibiców jak na razie, jak na lekarstwo, ale to może być przez to, że po prostu Hiszpanie mają taką kulturę troszkę spóźniania się.
Także dajmy im czas do pierwszego gwizdka. Podczas tego spotkania najbardziej interesują mnie dwie postacie, czyli Julian Alvarez, bo nawet w telewizji wygląda na niesamowitego grajka, więc zobaczymy, jakie wrażenie zrobi na mnie na żywo, oraz Diego Simeone, czyli prawdziwa legenda futbolu, człowiek, który chyba najbardziej przeżywa to, jak idzie jego drużynie. Piłkarze Atletico Madryt właśnie pojawili się na murawie.
Mnie z kolei najbardziej ciekawi to, jak będzie wyglądał doping tutaj na stadionie Atleti w mało ważnym meczu. Nie wiem, jak wygląda w ważnym meczu, ale wiesz, to jak kibice zachowują się w takim właśnie, no umówmy się, raczej wygranym z góry spotkaniu, dużo mówi o tym, jakimi ogólnie są fanami. Mega mnie to ciekawi. W ogóle jestem na pierwszym meczu w Hiszpanii, więc no wszyscy.
Prawda, prawda, my wszyscy jesteśmy.
Jesteśmy potrójnie ciekawi.
To, co Paweł mówił, czyli żeby dać kibicom czas pojawić się na stadionie, to była stuprocentowa prawda, no bo na stadionie, pokaż zresztą, ile jest osób na ten moment, Paweł. Jest naprawdę sporo osób, no i co najważniejsze, robią atmosferę niesamowitą.
No w czasie hymnu Ligi Mistrzów to po prostu nie było słychać niczego innego dosłownie poza przeszywającymi gwizdami. No ja po prostu miałem ciarki.
Ja miałem ciarki wtedy i jak śpiewano hymn Atletico, bo to też było coś po prostu niesamowitego.
Ciarki. No w tym momencie co jedyny rozumiem, czyli wiesz, Aleti, Aleti, no po prostu masakra, ciary.
Ale pierwsze 25 minut na Metropolitano za nami i co mnie najbardziej zaskoczyło, to jak agresywnie nastawiona jest drużyna gości. Bo oni grają...
No idą na całość, po prostu powiedzieli YOLO, nie wiem, czy tak się jeszcze mówi, raczej nie.
Ta...
<laughs> Powiedzieli YOLO i ruszyli, żyje się raz, no.
<laughs> Żyje się raz. Żyje się raz i grają naprawdę. Takie próby, które oni podejmują, to jest po prostu najprawdziwsza joga bonito.
I dochodzą do dużo większej ilości sytuacji niż Atletico, który jedynie uderzał.
Tak, tak. Dużo częściej znajdują się w obrębie pola karnego.
Jak to często bywa, rabini z Polish Ballers pierdolnęli się w obliczeniach.
ATLETICO strzeliło bramkę na 1-0.
To był tak naprawdę jeden wypad, no.
No dokładnie, bo mimo to, że Atletico teraz wygrywa, to nie wyglądali lepiej w ofensywie w tym meczu, ale są po prostu zabójczo skuteczni i zabójczo skutecznie jest Julian Alvarez.
No nie wiem. Bo to on strzelił na pewno.
Tak. <laughs> Przed chwilą Simeone w pressingu wykonał tak zabójczy sprint, nie wiem jak szybko biegł, ale co najmniej z prędkością 150 km na godzinę na moje oko, a zaraz potem kibice wybuchli oczywiście, kiedy został najpierw złością, kiedy został sfaulowany, a później aplauz, aplauz, aplauz i właśnie szacunek za to, jak powalczył, jak postarał się wyłuskać piłkę i udało mu się to. No i chwilę potem, jak to powiedziałem, Atletico zdobyło bramkę na 2-0, tylko że nie, bo została chyba nieuznana przez VAR. Chyba był spalony, <laughs> więc dalej jest 1-0, nieważne. Zapomnijcie o tym, co mówiłem. Ale co chcieliśmy powiedzieć, to że są tacy piłkarze, którzy na żywo robią niesamowite wrażenie i w przypadku tego meczu jest to kto?
Barrios.
Pablo Barrios.
Albo Barrios.
Pablo Barrios.
Mario.
Mario. Pablo Barrios. Naprawdę, piłka się go tak słucha. Niesamowity dribbling, podanie, po prostu czysta przyjemność w oglądaniu.
No, tak płynie z piłką rzeczywiście, nie? Wygląda, jakby nie dało mu się jej zabrać tak naprawdę.
Nigdy, szczerze mówiąc, wcześniej nie zwracałem uwagi na tego piłkarza, no bo nie miałem kiedy za bardzo, nie oglądam meczów ATLETICO systematycznie, ale jak na pierwszy jego mecz, który widzę, no to na boisku jest najjaśniejszą gwiazdą.
Piłka się go słucha, zdecydowanie, no.
Conor Gallagher ładuje wspaniałą bramkę pod samą poprzeczkę, okieneczko. No i mamy 2-0 dla ATLETICO, ale trzeba oddać to, jaki udział przy bramce miał Aleksander Sorloth, bo to już druga taka sytuacja. Przy pierwszej myśleliśmy, że będzie karny, bo też poszedł jak dzik w żołędzie. Sędzia nie dopatrzył się tam przewinienia. No i teraz też nawinął obrońcę, oddał strzał, obrona. Kolejny strzał, rikoszet. Kolejny strzał, Gallagher trafił do bramki.
10 minut do końca, no i robi się gorąco, bo goście strzelają bramkę na 2-1.
Dokładnie tak. I jednak sprawdza się coś, co powiedzieliśmy, czyli że Royal Union <laughs> ma potencjał ofensywny i potrafią strzelać bramki.
Tylko jedna bramka to jest jakby też część pecha, część czegoś tam.
Trochę ich w środkowej części tego spotkania ATLETICO utemperowało, narzuciło swoje tempo gry, ale teraz akcja idzie w jedną, akcja idzie w drugą. Naprawdę fajnie się to ogląda.
A najlepsze jest to, że dzisiaj rozmawialiśmy o tym, że bardzo często wychodzimy szybciej z meczu, żeby nie stać w korkach. I potem padają bramki. I 2 minuty dosłownie przed golem dla Royalu, ja mówię, to co, idziemy już?
<laughs> To nie były 2 minuty, to było 30 sekund.
<laughs> I od razu.
Idziemy już. Gol. <laughs> Koniec pierwszego meczu Ligi Mistrzów w tym sezonie, na którym byliśmy na żywo.
Wreszcie.
Wreszcie.
No i wylosowało się całkiem przyjemnie. Bo mogłoby się wydawać, że tutaj będzie jednostronny mecz dla ATLETICO.
No tak.
Wynik no trochę na to wskazuje, ale naprawdę goście z Belgii tutaj gotowali i naprawdę walczyli do ostatniej chwili.
I chciałbym powiedzieć jeszcze tak, atmosfera tego stadionu niesamowita. Niby mało znaczące spotkanie, ale kibice naprawdę dali z siebie wszystko przez 90 minut. Tutaj to żyło. Mega, mega fajnie było w tym uczestniczyć.
Jak dla mnie to, co mówiłem na początku, że jestem ciekaw tego, jak kibicowsko wygląda Atleti, bardzo mi się podobało. Żywiołowe reakcje, a jeśli kogoś nienawidzą, to są to sędziowie. <laughs> Zdecydowanie.
ATLETICO nienawidzi sędziów. Potwierdzone info.
Decyzje po prostu, wiecie, takie gwizdy, wyzwiska i w ogóle cała taka ekspresja po decyzjach sędziego. Masakra, ciary aż.
Ale to dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. To był pierwszy z trzech vlogów z Madrytu, także czekajcie na kolejne filmy, a w tym czasie możecie zostawić lajka, zostawić komentarz, co myślicie o tym filmie. No i co? Widzimy się wkrótce.